Znaczy to był najtrudniejszy rok chyba w historii w ogóle kultury, nie wiem, po osiemdziesiątym dziewiątym roku, a może i wojna chyba powodowała takie spustoszenia, bo albo byliśmy zamknięci, albo byliśmy ograniczeni frekwencyjnie, albo tak jak teraz w ogóle nie możemy działać. Ale też trochę na przekór jakby przeciwnościom staraliśmy się i przez wakacje jakieś propozycje szukać, rozrywek w mniejszym wydaniu, bo dużych się fizycznie nie dało zrobić. Natomiast końcówka jest rzeczywiście trochę szalona, bo e, wszyscy mamy ten stosunek do tych e, restrykcji w Sylwestra taki ambiwalentny, patrząc e, na, na otoczenie, e, więc wjeżdżamy w osiedla, e, nie zatrzymując się, czyli, czyli Sylwester w osiedlach, e, nie będący tak naprawdę stacjonarnym wydarzeniem. Liczymy na to, że te nogi będą na balkonach e, lub na podwórkach e, się poruszały, a tak naprawdę taki pretekst do tego jest taki, że, że jesteśmy razem, że się solidaryzujemy, że kiedyś będzie lepiej, no jakiś taki sygnał, że, że, że żyjemy.